Kolejny błąd to brak konsekwencji, słomiany zapał. Wielu ludzi zaczyna z entuzjazmem, ale szybko się poddaje. Efekty przychodzą tylko do tych, którzy są konsekwentni. Na początku miałem milion pomysłów i żadnego efektu. Zaczynałem coś, rzucałem po tygodniu, szukałem kolejnej, magicznej metody. Chciałem zacząć biegać. Kupiłem buty, aplikację, playlistę i po tygodniu przestałem, bo nie miałem czasu. Dopiero gdy postanowiłem, że będę biegał 10 minut dziennie, bez względu na pogodę czy humor, po miesiącu przebiegłem pierwszy 5-kilometrowy dystans. Nie musisz robić wielkich rzeczy, wystarczą małe kroki każdego dnia. To jest właśnie efekt 1%. Codzienny progres daje gigantyczne rezultaty po miesiącu czy roku. Mój tip? Zamiast planować rewolucję, zacznij od minimum, które jesteś w stanie utrzymać przez 30 dni. Zapisuj swoje postępy i nagradzaj się za konsekwencje. Zdziwisz się, jak szybko zobaczysz efekty. Który z tych błędów popełniasz najczęściej?